Teraz tylko zostało znaleźć miejsce, gdzie ten telewizor się znajduje. Znajdował się w jakimś wymiarze, tak przynajmniej było napisane w raporcie, ale Matam był przekonany, że wszystkie stwory zostały zniszczone i myślał, że mogło to też wpłynąć na światy. Otóż uważał, że światy zostały unicestwione wraz z istotami, które owe światy zamieszkiwały. Mimo iż było mało informacji o tym sprzęcie, to jednak była tam bardzo ważna linijka tekstu, która mówiła o tym, że ten telewizor jest niezniszczalny. Były próby zniszczenia go, ale zawsze kończyło się to klęską, więc Matam pomyślał, że jest szansa na to, że on jeszcze istnieje. Robiono to, bo chciano odpędzić stamtąd starą babę, która blokowała im dalsze przejście. Dodatkowo było napisane, że z tym telewizorem można się połączyć. Wymagało to podobnego urządzenia, które działa na tej samej zasadzie. Matam usłyszał za sobą jakiś głos. Odwrócił się i ujrzał przed sobą ten sam telewizor, który widział wcześniej. Matam nawet nie zastanawiał się, w jaki sposób się tu znalazł. On właśnie tego potrzebował. Tylko teraz zostało mu połączyć się z tym drugim telewizorem.